Cześć, witam Was na kanale. Dzisiaj zajrzymy sobie do filtra, który był zamontowany w tokarce TUB 32. Ten filtr filtruje olej, który dostaje się na panewki. Jest to olej bardzo rzadki. No to też filtr powinien być zbudowany z takiej dość rzadkiej, ścisłej siateczki metalowej. Zajrzymy tam, ile tam jest brudu. Ja go zluzowałem, ale jeszcze nie odkręcałem, więc generalnie no, zobaczymy wszyscy razem, jak to wygląda. Zaraz tam zajrzymy. Teraz tak, ten filtr nie jest oryginalnym filtrem, jaki był w tej maszynie, bo w maszynie był filtr obsługowy, magnetyczny, który po prostu co jakiś czas musieliśmy obrócić, żeby zgarniacz zgarnął nam metaliczny brud z magnesu. Tutaj mamy filtr siateczkowy, można powiedzieć już po części bezobsługowy. No wiadomo, że co jakieś półtora roku, co wymianę oleju, trzeba go otworzyć, zajrzeć i przeczyścić. Teraz zajrzymy do tego. Ten filtr jest z 84 roku, maszyna chyba z 69. Także no, filtrowanie tego oleju zostało trochę przerobione i zajrzymy do środka teraz. Filtr jest polski, model FSN 10S. No i odkręcimy. Ja go zluzowałem, ale nie odkręcałem. Teraz zajrzymy tam razem. Spuściłem olej z niego, żeby nam się tu dużo nie rozlało. O. No i tak jak się spodziewałem, nie jest. Najpierw zajrzymy tam do środka. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Coś tam widać. Widzicie, jest delikatny osad tam na dole, ale nie wygląda to jakoś źle. Przyjrzymy się samemu filtrowi. No i tak jak mówiłem, filterek jest zbudowany z takiej dość drobnej siatki. Tutaj też mamy element magnetyczny, który ściąga nam ten osad, taki powstały w wyniku tam tarcia niektórych elementów i wytrącania się metalu. Taki filtr, jak rozbieramy, czyścimy, to wydmuchujemy wszystko od środka do zewnątrz, nie wdmuchujemy tego do środka. Także ja się zabieram za czyszczenie, a tutaj jak widzicie jakieś, no są jakieś zlepki, coś się działo.
Ale to są jakieś brudy takie. Ogólnie no, na moje oko filtr wygląda nadzwyczaj dobrze, bo spotykałem się często gęsto z takimi dość mocniej usmolonymi, a w tym nie ma tragedii. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, na razie, hej.